No dobra, ruszamy w takim razie.
No i zaczęło się.
Like, sub, Twitch, follow, jak link w opisie, polecam serdecznie. Gramy sobie dzisiaj na dodatku Betrayal Beach. Będziemy sobie testować nowy dodatek. A jest waiting for players. O! Zima, widzowie, zima nadeszła, jestem politykanem. Dobrze, trzeba ogarnąć nowe zasady. Witam.
No i
Witam, witam.
Waszym liderem!
O, liderem.
O, widać, widać. Tak, Ewa jeszcze stop.
Dobra, to co mamy robić w takim razie? Musimy klej i plancy. Okej.
Ale AB ten, basket, basket.
A, najpierw basket, dobra, rzeczywiście. O kurde, ile rzeczy tutaj jest, ile miejsc.
Ale syf.
A jak tutaj się kraftuje basket? Muszę zobaczyć. A, z tych samych surowców, to bez sensu to przyszedłem. <laughs> Na co mi klej? <laughs> O kurde, straciłem głód. O, dostaję dwa randomowe resources. O. Ancient Tool i wood. Miło. O, kolejny wood. Co daje Ancient Tool? Co z tego można skraftować?
Wrzucisz go na początku rundy, jest dowolnym potrzebnym.
A! Ale nie liczy się do basketa jako jeden surowiec. Dowolny.
Nie.
Ech, szkoda. Dobra, to idę gdzieś indziej. O, ale tu zimno.
Zwoływać chyba może każdy, ale tylko ty wywołujesz.
O nie, straciłem dwie karty!
Dobra, nie rozumiem. Jeszcze raz, tylko ja wywołuję.
Znowu straciłem dwie karty.
Jakby, jak pamiętasz, jak kliknęłaś tą zakładkę, żeby kogoś wywołtować, nie?
O kurde, zimno mi się zrobiło.
No?
No to ogólnie to może kliknąć każdy, ale
Mam trzy patyki, żeby się ogrzać.
Ja mam dwa patyki.
tak jakby nikt inny oprócz ciebie nie może głosować i na kogo ty zagłosujesz, ten wypierdala w zasadzie.
Mhm.
Okej.
Ale to tylko raz to działa chyba.
Bójcie się!
Nie.
Rabia, jestem clear, jak chcesz.
Tak?
To działa cały czas.
Teraz.
A. Ogólnie to tak, mam kamień i mam medium te patyczki, więc tyle mam. Nie wiem czy...
Ja mam...
Dobra, klikam jeszcze raz.
To nie musisz rzucać tych
Ja mam trzy
Dobra, mam
patyków.
Dobra, to ja też jak ty.
dwa mam jeszcze wooda.
Ała, Hungry Wolf.
Nie musisz rzucać tych patyków, AB, bo ja mam 4, ale możesz.
A.
Ej, zostało mi jedno życie.
Bo ogólnie na jeden poziom teraz rozgrzania są 4.
A ja straciłem dwa... Ja straciłem dwa tego, wychłodzenia.
No to trzeba, no dobra, no to wrzuć te patyki, bo to ogólnie
Ale mnie działa.
Dobra.
nam podgrzeje po prostu, nie?
No dobra.
Ja też. Ej, a jeszcze raz losować, bo dziesiątki nie ma, a nie zdążyłam.
Witam.
Kurwa, Chili jest nienormalna.
Siemanko.
Wrzuciłem patyczki.
Hi.
Patyki, dużo
Ja również, ja również.
Nie zdążyłam.
patyków.
Ja wrzucam jedzonko.
O, ale ognisko.
O, mamy 3
Potrzebuję
Po mnie ognisko w
łory.
jedzenia, bo mi coś zabrało dużo
lesie.
Wrzuciłam.
jedzenia.
A to śmiało, Rabia, możesz się poczęstować.
Ja jutro zbiorę sobie jakiegoś large'a, bo mam jedno życie, jestem cała wychłodzona.
Bardzo dziękuję.
O, ale super.
W końcu jesteś naszą liderką.
Nie, <laughs> to ja mam dwa jedzonka tylko.
Trzymaj się, Zosia.
Potrzebuję jedzenia.
Gambling.
Lider musi przetrwać, nawet naszym kosztem.
Spoko, ja nie muszę jeść.
Dokładnie tak. Lider musi przetrwać.
Mam
Tak jest.
No lidera wywala
basket, mi wystarczy.
Dobra, no to co? Skipujemy.
jako więc trzeba o ciebie
Nieobliczalny skip.
Zero. Najgorzej. O, i co teraz?
Ale się ogrzałam, Jezus.
Co to za...
O, fajnie.
A, i po prostu mnie ogrzało, okej, czyli plus 3 do ogrzewania.
Tak.
Okej, Ja wezmę.
Ktoś jeszcze potrzebuje jedzenia?
Ja nie potrzebuję.
<laughs>
Ej, ale w ogóle czemu że zyskałam życie? A, bo zamrożone miałam, dobra, nieważne.
No.
No.
Dobra.
No, warto było przynieść trochę tych.
Ja jeszcze jutro idę po planca, żeby sobie zrobić tego, zrobić basketa, bo mi
O, to
Ja jutro
brakuje planca.
ja też idę po basket w takim razie.
ja chcę zrobić
O.
Ja idę po drugi basket.
basket, bo mam tylko kamień.
A to można mieć dwa baskety?
Basket cały, haha.
No.
No można.
Można.
Możesz mieć cały ten w basketach.
O!
Masz wtedy nieskończone EQ.
Ja bym wolała buty sobie zrobić lub daggera.
Tak, tak, no.
Tutaj jest więcej lokacji, to co, bardziej się przydają buty.
No też.
Dobra, przeskipujmy to.
Klapek, mania. Dobra, to co teraz?
Idziemy spać.
Do spania.
Dobranoc.
Idziemy spać.
O nie, ognisko przestało płonąć, nic nie widzę.
No właśnie.
O nie.
Halo, gdzie
Nie mogę, mam
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
jesteście? <laughs> O kurde. No nieźle, jutro ktoś umiera. Tutaj szybciej ludzie umierają?
A to dzisiaj wołtujemy.
No.
Ja idę po plancy w takim razie.
Idę po klej.
Wrzucam jednego planta i jednego kleja.
Albo plansy. Idę po plansy.
Ja też idę po plancy.
Ja pozbieram nam na rozgrzanie ogniska.
Ja też idę po coś.
O, mam planca! Dobra, w takim razie sobie poplantuję basket. O. No nie, no i straciłem głód. No nie, no i straciłem wszystkie przedmioty.
Dobra, idę dalej.
No, no nie, no znowu straciłem wszystkie przedmioty.
O nie.
O nie, i pazur mnie zaatakował. Dobra, mam 3 plancy. I więcej nie klikam. Pierdolę to. Idę stąd. Żegnam. Czekaj, gdzie by tu pójść? Ale na lake zbierają clay, to tam nie idę. Do cave'a pójdę. Cześć!
Witam.
O, dobra, mam 4 plancy, wystarczy.
Ja mam na razie trzy na rozgrzanie, ale chciałabym spróbować jeszcze jedno. O, mam jedno, to będziemy mieli ciepło.
Dobra. No i klasa.
Także super.
No to skip. Znaczy ja to przynajmniej skipuję.
No to skip.
No ogólnie tak, no mam 4 plancy, może nam wystarczy. Mam nadzieję, że oni klej pozbierali chociaż.
Znaczy ogólnie tam chyba Ewa mówiła, że dała na początku jeden to i jedno to, więc może.
Może, nie wiadomo. Ja zrobiłem basket.
Ja nie. I chuj będę chodzić bez basketa całą gierkę.
No cóż, bywa.
No bywa, bywa.
No i tak pewnie go stracę zaraz. Co chwilę tracę przedmioty. To i stracę basket pewnie.
No jak gamblujecie, jak nie wiem kto, to wiesz.
No i tam gamblujemy. Trzeba.
Powiem tak, miałam super zabawę.
To waszym zdaniem jest podejrzany.
Dobra, wrzucam 4 plancy, uwaga.
Wrzucam kleja i wrzucam chrust.
Ktoś zginął, ale super.
Jak to, ale
A ja
Obliczalny.
super.
wrzuciłam
Obliczalny na
No.
Bo nie muszę wygłosowywać nikogo.
pewno.
No, to prawda.
Wrzuciłam trzy
4 patyki na rozgrzanie.
Dobrze.
Wrzuciłam jedzenie, dwa kleje i jednego planta.
A ja wrzuciłem 4 plancy, więc proszę mi gratulować.
Tak.
Ja na początku wrzuciłam jednego planta i jeden klej.
Tak.
Teraz jeszcze wrzuciłam trzy paliwka.
Brakuje nam jednego planta.
Ja bym
Ktoś jeszcze planta wrzucił?
A ktoś...
chętnie coś zjadła.
Nie no, planty chyba wystarczy. No tyle wrzuciłem tych plantów, że...
Mam zamrożone jedno żyćko, ale jeszcze bez jedzenia się obędę jeden dzień.
Ja właśnie bardzo chętnie bym zjadła, bo mam tylko dwa jedzonka.
Co to za rozprawka? Przecież matura z polskiego już była.
No słuchaj. No nie chciałam wam przerywać rozmowy, ale ogólnie super było.
A.
Gamble się udał. Na dziesiątce zdobyłam trzy kleje.
No i klasa. To ważne, żeby gamble poszło do przodu, tak, dokładnie.
Dookoła.
Raz nie zaszkodzi, powiedział każdy
Let's go, girl.
Dobra.
uzależniony.
Straciłam wszystko, ale dostałam trzy kleje i nie mam basketu, więc jest fajnie.
No i klasa.
No, let's go.
O kurde, ile tego
O proszę!
Udało się.
mamy!
O!
Wow.
Szacun, szacun.
Ładnie.
Ale przecież jest tylko
Ulala.
O kurde, ej, żarcie jest
6 plantów. Jak to się stało?
A, bo dorzucił.
No bo jest jeszcze ten
spojzonowane, ale bez sensu.
O nie.
Ancient.
Nieobliczalny dorzucił.
No, znaczy nie, to
No.
No.
nie nieobliczalny, tylko ten Ancient Tool działa jako wszystkie. To się dowiedziałem.
Tak.
Okej.
A.
Ej, dobra, bo to jedzenie jest spojzonowane.
Spoko.
Myślicie, że próbować je zjeść?
Próbuj, co ci szkodzi?
Aha.
Jak to się mówi, raz się żyje.
Rabia liderko, jakie są twoje decyzje na dzisiejszy wieczór?
Właśnie, miałam coś na
Nie muszę wygłosowywać, ale mogę.
Najadłem się zatrutym jedzeniem, super.
Kogo byście chcieli?
A, musimy kogoś wygłosować teraz.
Prima.
No i chuj,
Tak.
Ciebie.
No ale...
straciłam dwa jedzenia.
Kogoś trzeba.
Prima.
A, no ale to po co?
Nie no, nie trzeba, bo przecież nieobliczalny zginął.
No właśnie nie trzeba.
No.
A, faktycznie.
To po co?
A, czyli
No to po co?
Po co to robisz?
powinno się przesunąć jeden dzień.
Głosowywać kogoś? No.
Nie
No dobra.
Skipnij to, nie rób tego!
no, Prima zawsze można.
Nobody, nobody.
Rabia, uspokój się!
To jednak jeszcze
Też nikogo nie kliknęłam.
Nie atakuj nas! Proszę!
Zostaw nas, Rabia, oszczędź.
Zostaw nas w spokoju!
przyniesiemy ci jedzonka i chrustu.
Nie rób nam krzywdy!
Idę robić.
A co ty się, czyli tak fokusujesz?
Bo jesteś nim.
No i klasa.
Biedny, nieobliczalny.
Został zjedzony.
No, został zjedzony przez głodnego wilka.
Ale mały.
Mnie też zaatakował.
Taki smakowity, że go wilk strącił na
Przynajmniej wilk się najadł.
No,
śniadanko.
Ja dalej nie mogę, że ja przeżyłam tego ganku.
teraz jak będzie kogoś atakował, to będzie najedzony?
<laughs> Teraz jak kogoś zaatakuje, będzie najedzony wilk.
Dobrze, idę na planty.
No nieźle.
Idę na drewno.
A ja idę na drewno. <laughs>
A ja idę na grzybki.
Tu jeszcze mnie nie było. Klej.
No.
Na co mi klej? Można zebrać śnieg. Na co mi śnieg? Nie potrzebuję twojego śniegu. Co? Ile tego się trafi w ogóle?
O kurwa.
Ile masz drewna?
3.
To ten. Ja będę miała dwa drewna i dwa fuelki.
To ten. Ja jestem politykanem. Ile jeszcze raz?
Ja też miałam trzy, ale no. No miałam trzy drewna, ale chciałam wyrzucić jedno drewno, żeby mieć kindling small, ten to fuel, co nie?
O, zmniejszyli. O, dobra, to ja mam 4.
O, dobra, super.
No i klasa. To ja skipuję.
No to mamy wszystko.
Dokładnie. Ach, ale tu zimno.
Siema, siema.
No, panie hot dog.
Cześć. Tobie też tu tak zimno? <laughs> Ja nie wiem, o co chodzi, ale tak jakby śnieg pada.
A tobie jest zimno?
No, zimno.
A ile masz tego cełka?
Tutaj można w ogóle zdobyć papryczkę.
<laughs> Nie no, to RP kurde robię, no.
A, sorry.
<laughs> Ojejku, jak mi zimno, a niby maj.
Tu ogólnie, wiesz.
O Boże święty, a może ja rozgrzeję ognisko, może dać ci moją
O może.
No.
kurteczkę, trochę mam na krótki rękawek, nie wiem, czy cię hot dogu obejmie, ale...
Nie. Nie masz kurtki, czemu ty w krótkim rękawku przy minusowej temperaturze chodzisz? Uspokój się, kobieto.
Bo ja jestem ciepła od środka.
Ona jest gorąca dziewczyna.
No ale bez przesady, przy minus 10?
Brawo.
Było warto.
Wrzucam dwa drewna i dwa
Ja mam 3 planty i łuda.
Ja
peliwkę.
Dobra, wrzucam 4 drewna.
jedzonko wrzucam i...
Pobito mnie, nie mam jedzenia.
Pobito cię?
Dwa planty.
To wyrzuć tego, który cię pobił.
Pobito mnie.
3 planty i łuda wrzuciłam, czyli mamy wszystkie planty.
Powiem ci, lód mnie pobił na 1-2.
Lód cię pobił?
Uwaga, mamy wszystkie planty.
Jestem chujowym gamblerem.
Let's go gambling.
Na 1-2 straciłam wszystko.
A.
Chciałabym zjeść, jeżeli można, proszę.
Prawie mogę cię nauczyć.
Nie można.
Też potrzebuję jedzenia.
A
Dobra, ja to skipuję.
Ja bym chciał chociaż tę swoją porcję zjeść, którą
poprzednio jadłam. Prawie.
A czy możemy zebrać, nie wiem, ogrzewanie?
wrzuciłem.
Bo przydałoby się.
Ja wrzuciłam.
Mamy ogrzewanie, jest zrobione.
Wziąłem kaloryfer elektryczny, mamy gdzie podłączyć?
Mamy, na pewno,
No,
Do dupy se potem.
czekaj. Na pewno Chiri ma gdzieś w tym krzaku
ja jestem tylko krzak.
Tak.
jakiś kontakt.
<laughs>
<laughs> Myślałem, że pomoże. O nie.
Aha.
Ale powrzucali. No nieźle.
No nieźle.
Ale by ktoś, kto był na plancach, musiał to wrzucić.
No nie, No nie, no nie.
Ja wrzuciłam 3 swoje planty, jedno
No.
Wiesz co, ja miałam zero, dlatego ja to wzięłam.
drewno, Klapek wrzucił 2 planty.
No nieźle.
Czy ktoś się deklarował
A nie dobrze.
A właśnie, czyli Klapek wrzucił dwa planty, czyli Klapek też był na tym, czyli a to są rzeczy useless z
liderka, to wybaczam.
Ej, kurde, czemu zabraliście mi jedzenie?
tego, z plantów.
Rawia.
Jest duża szansa na to, że...
Liderka musiała zjeść.
Jest duża szansa na to, że Klapek jest
No ale ja tracę już drugie
No ja mam dwa
impostorem.
życie przez to.
planty i mam jednego kleja w ekwipunku jeszcze, został mi.
Aha, no to czemu nie wrzuciłeś?
Kleja?
No, Klapek jest zły!
Ale kleja nie potrzebujemy, potrzebujemy drewna.
Ale kleja ten.
No, nie mogę głosować.
Kleja nie
Ale nie
Klapek?
potrzebowaliśmy.
potrzebujemy drewna, eybi, co ty kurwa?
No.
Rawia, wypierdol klapka.
No przecież planty też były potrzebne.
To
Ale 5,
Ale
wrzuciłem dwa.
ja zebrałam 3, Klapek 2, to mieliśmy 5, to po co miał wrzucać
mówił, że kleja ma!
No dobra, ale
jakieś dalej?
Właśnie.
jakby dali dodatkowe, to by uratowało bo przed waste'ami.
No nie, no. To nie możemy tak liczyć, że jest na styk i tak dalej.
Ale kleja miał wrzucić.
Musimy
No
Ale ja wiem,
walić w opór.
właśnie, musimy więcej dać.
ale kleja tylko miał, to co miał więcej?
No nie ma plancy, mówił, że ma dwa plancy jeszcze.
To teraz sperować go, czy egzajlować go?
Kurwa, zagłosowałam
Ale nie, 2 planty on
Miałem dwa planty, które wrzuciłem i to tam...
na niego i się decyduję.
Liderko, twoja decyzja jest najważniejsza.
Kurwa! Mam je, kurwa,
Było wrzuconych 5, ja i
No to po co ci
słuchajcie.
Klapek jako jedyni wrzucili.
klej jest w takim razie? Po co ci klej?
Ja i Klapek.
No bo było 10, co ja miałem te dwa planty stracić, kurwa?
Parę go,
No.
To nie rzuciłem tego kleja.
no przecież jest czysty.
No to trzeba było
Parę, parę.
Tyle no.
gdzieś indziej pójść. No dobra, no ale ogólnie ja bym uważał, no bo ogólnie są wrzucone dwie
Prawie on wrzucił. Jedynie.
O, dobra.
te uselessy wrzucone są z planców, więc ogólnie ja bym uważał.
No dobra, ale gdyby nie ja i Klapek, to byśmy w ogóle plantów tam nie mieli wrzuconych. Ja wrzuciłam 3, on 2, czyli tak jak się ugadaliśmy wcześniej.
No dobra, ale to nie zmienia faktu, że teoretycznie któreś z was mogło wziąć, żeby się wyczyścić i dodatkowo to, nie?
No a co jeśli... No. A co jeśli Klapek tak naprawdę nie ma tego kleju, tylko miał dwa uselessy i dwa plancy?
No tak, no ale tak czy inaczej. Tak, my to wrzuciliśmy. A impostorzy mogli to zabrać wczoraj, bo wczoraj nie wrzucaliśmy.
To ja ci zaraz wrzucę jednego kleja, żebyś zobaczył. Ja ci wrzucę, nawet jak nie będzie kleja, to ci wrzucę tego kleja i zobaczysz, że miałem
Aha.
Kurczę, ja muszę teraz naprawdę coś zjeść albo
tego kleja.
Jeszcze chce nas sabotować, widzicie?
jakieś berriesy zebrać.
Ej, ale ja też, bo ja mam kurwa dwa życia i zero jedzenia, bo zabieracie.
O, to tak jak ja. Ja też mam dwa życia, zero jedzenia.
Ja teraz idę
Jedzonko, Pepto,
Idę na
zbierać
please.
patyki.
jedzenie, idę zbierać
Dobra,
Dobra, ja też idę po jedzenie.
jedzenie.
wrzucam jednego kleja. Albo nie, nie będę wrzucał. No. Ale go mam.
Idę po drewno. Też żarcie by się przydało.
Jakoś gamblować mocno.
Co wy tu zrobiliście?
O, dobra, na Eybim testuję.
Czemu na mnie testujesz?
A, kurwa, Eybi jest czysty.
O.
<laughs>
A!
Co robi klucz?
No bo jesteś podejrzany. Do tak biednego Klapka.
No to jestem czysty, no i proste.
Co robi klucz? Po co mi klucz?
Klucz już nic nie robi. Już otworzyłem.
No już nic nie robi. Trzeba było kurde to użyć na klapku, a nie.
Rawia, jak coś, AB jest 100% clear. Ale no słuchaj, biednego Klapka oskarżasz.
Dobra, idę po żarcie jakieś. Wziąłem dwa drewna, idę po żarcie. Tylko gdzie to jest żarcie takie można zdobyć? Na walej, dobra, idę na walej. A czekaj, bo plance są dzisiaj potrzebne, a to oni będą na walej. To idę na lake.
No.
Cześć. O nie, <laughs> -2 tego, te temperatury.
Cześć.
A nie wziąłem, o dobra.
Nie mam życia.
Ancient pot, uuu, to by było fajne. Dobra, wezmę.
Mam jedno drewno, dwa fuele i trzy jedzenia.
Ja mam jedno żarcie, dwa drewna i ancient pot.
Tragedia.
Potem to użyję, to dostanę dwa dodatkowe surowce. Teraz tego nie będę używał, bo mam pełny ekwipunek.
To już w bazie użyj.
No użyję, użyję jeszcze jak. Ready. Ale jestem czysty, słyszałaś? Ja uważam na klapka.
Tam. Na klapka.
Znaczy ogólnie tak, ogólnie no ktoś, kto był na plancach poprzedniej nocy, wrzucił te dwa uselessy. Więc ktoś z planców jest podejrzany. Ciri była na plancach, Klapek był na plancach i nie wiem, kto jeszcze był na plancach.
Ja byłam.
A, no to... A ktoś jeszcze był?
Nie pamiętam.
A, no to chuj. No ale ogólnie, <laughs> no co najmniej oni.
Wiem, że byłam. I dużo osób tam było.
No to właśnie, dużo osób tam było. Musisz pamiętać, kto tam był. Bo inaczej przegramy.
No dobrze, postaram się.
Witam.
Siemka.
Ej, dobra, ja wam muszę też coś
Wrzucam dwa drewna.
Ktoś zginął?
powiedzieć. Poszłam ten.
Jej, no, kogo nie ma?
No.
Klapek zginął.
Klapek.
O kurde.
Nie mam jedzenia, nie mam HP.
Dobra.
Wrzuciłam 3 jedzenia i tego.
Wrzuciłem 3 drewna i ancient tool. I jedno jedzenie.
Ja nie wrzuciłam
Ja nie mam jedzenia, ale mam zdrowie.
Ja wrzuciłem jedzonko i chociaż te jedno małe muszę zjeść, naprawdę.
oprócz bo chciałam zabrać jedzenie, poszłam na lokację, gdzie nikogo nie było, nabiłam threat level 6 i nie znalazłam żadnego jedzenia.
No ja też bym coś zjadł dzisiaj. O.
No nie, no to...
A gdzie jest Chiri?
No bo to musisz iść do takich miejsc.
Ty! Czyli nie ma.
Ej, Chili też się wyjebała.
O, czyli też nie żyje, no.
Co jest?
Co jest?
O.
Dobra, no to zostaw.
Halo?
Ale przynajmniej wiemy, że jestem czysty.
Eybi jest czysty, ja jestem czysta.
<laughs>
Muszę kogoś wygłosować dzisiaj. Nie, nie muszę, bo zginęli.
Nie, nie trzeba, bo się wyjebali.
No nie, to teraz ten...
Nie, nie musisz, nie
Nie
No, jest
musisz.
musisz.
cofnięte na początek. A w sumie jestem ciekawy, czy Chiri albo Klapek mogli być sabotażystami.
Myślę, że któryś z nich na pewno był.
Może tak być, no.
No dobra, to skip chyba.
Dobra, skipnijmy chyba, no.
No.
Kip, kip.
Ja bym wzięła dwójkę sobie.
O, ktoś rzucił
Aha.
Kurwa, waste.
waste'a. O, czekaj. Madzia, Grim. A Grim albo Madzia muszą być impostorami w takim razie.
O kurde.
Nie. Ja
O, mamy
Bo?
wrzuciłam fuelka, no.
wśród nich impostora.
Eybi, Madzia,
50-50.
Ja
Grim, Rabia.
Ja bym wygłosował kogoś.
nie biorę... Ja nawet nie chciałam jedzenia. Aha.
A jeszcze Grim
No
Eybi jest czysty.
podjebał jedzenie.
Ewa, to w twoich rękach.
Madzia, ty
Eybi jest czysty.
tak byś Madzia nas oszukała na tym?
A ja, o, nieźle.
W tej
Ta, no
Muszę
piwnicy lodowej?
jasne.
wygłosowywać teraz?
Kurwa, wrzuciłam wam 6 fuela.
Lepiej wyrzucić kogoś, albo Grim, albo Madzie. Zrób jak uważasz.
6 fuela wam rzuciłam.
Liderko, twój
Bo ja mam ogólnie...
Ja też uważam,
rozkaz jest
Madzia, wybierz numer od 1
że Madzia.
najważniejszy.
do 10.
8.
<laughs> O, trafiłem.
Ja pierdolę.
Ale myślałem, że jakaś wyliczanka będzie czy coś.
Ej, ale nie, weźcie. Ja uważam, że to jest bardziej Madzia niż
Mania? Uważaj, uważaj sobie, bo zaraz zostajesz oskarżona
Nie no.
Ja jestem inżynierem, kurwa!
za współudział.
Madzia mówiła, że tyle pozbierała rzeczy, a
A, przepraszam, sorry. Dobra, wypierdol go.
Ale nie, ja
tam gówno było w tym eku.
<laughs>
powiedziałam, kurwa, że jedno drewno zebrałam i kurwa 6 paliwa.
Ale ona się odpala, ona kurwuje, ona jest zła.
Gdzie jest to paliwo?
Co?
Aha.
Dobrze.
O kurde.
No.
A Mania będzie w takim razie druga, skoro broniła Grima.
Tak, chuj, no. Tak.
Ha, mamy cię, Manio.
No, rzeczywiście, macie rację.
No, wiem, że mamy. A coś więcej do dodania?
Dobrze.
Ogólnie dostałem jeden healtha, więc przypał.
Nie. O.
Ja tracę jedno zdrowie, jakby
Dobra, po prostu
Ja
co, więc no.
następny...
też straciłam jedno zdrowie.
O,
No.
A w sumie to dwa, bo przez
umarłem.
No, <laughs> nie żyje, co jest?
sabotaże.
No cóż.
O, nie żyje.
Ej, mi się wyjebał.
A.
No, bo straciłem dwa zdrowia przez to, że żarcia nie miałem.
To Mania.
Jak to się mogło stać?
No, ale już wiedzą, kto jest, więc na luzie to wygrają. Bo cały czas Rawia żyje.
Ale byłem killerem i Klapka, byliśmy sami, Klapek mi się tam zwierza co i jaka, ja mu prosto w głowę.
A
Cyk, cyk.
Ja idę po kamień.
Ale jak? Coś miałeś?
Tak, no ja mogłem, dostałem pistolet i mogłem losowego gracza odstrzelić.
O kurde.
W sensie tego, którego wybiorę. Tylko to ma jeden minus, że przez moment takie się z ciebie chmurki unoszą, takiego wiesz, no, śrutu, więc...
Aha. No nieźle.
Ale akurat udało mi się, bo przeniosłem się do Mani, która siedziała sama i... <laughs> A Mania jest drugim.
No tak myślałem. No nie było innej opcji, bo broniła cię. Bez sensu strasznie cię broniła.
No, raczej pewne. Raczej pewne. No to...
Kamienia, nie? Więc w sumie dobrze, bo jakby Madzia zebrała żarcie, bo ja jestem...
O, uspokoi.
Ja mam 0 żarcia i 2 życia.
Tak chyba im wygłosują już, nie?
Ta, wygłosują ją. No mam taką nadzieję, że nie zapomnieli.
Chyba tak.
Boże, a ty się gamblujesz?
No.
Pojebano.
Nie mogą chyba zginąć wcześniej, nie? Bo, a nie, bo to po nocy dopiero.
Chodzi.
Mhm. Znaczy no, jakby gdyby Rawia się wyjebała, to
Skip! Klikaj skip.
Jo.
byśmy przegrali. Albo w sumie Madzia też jakby się wyjebała, to byśmy przegrali.
Jak nie masz gdzie iść, to skipuj.
Madzia, wywal się, please.
To mogła się gorszego stać od tego, że ja nie mam jedzenia i HP.
Poroluj troszeczkę na dyszce.
No nie wiem.
Zyskać jedzenie.
No cóż, po gierce już raczej. Nie, no proste to się wydaje.
No rolnij, rolnij.
Teraz musisz rzucić.
Tylko trzeba role nowe ogarnąć.
Tylko 9 jest street level.
No wrzucę, wrzucę.
Tam dwa łudy, jeden kamień dwa fulere.
co ten eybi tak się z tyłu telepie? Halo!
On się
Ja tam nie widzę.
Madzia?
Wrzuciłam dwa drewna i trzy
Jezus, ile waste'u.
A mamy jakieś jedzenie?
jedzonka.
O kurde, Bela.
Jeszcze Spirit Waste wrzucił.
Potrzebuję
Same waste.
Nie no, Grim, wiesz co?
Ja bym też coś potrzebowała, ja nie mam w ogóle jedzenia.
No co, walczę.
Nie mamy chyba jedzenia, więc
Podzielmy po jednym, podzielmy po jednym.
Walczę o dumę sabotażystów.
Dobra.
ja ogólnie chyba jestem martwa, ale nie wiem.
Jeżeli mamy wszystko, to jest git.
Tak się staramy.
Jeżeli nie, no to
Starczy wygłosować pani.
No tak, masz rację, masz rację.
Mam nadzieję, że wyrzucam Manię.
No i w tej sytuacji
Jaki
to, że Rawia jest liderką, to jest zbyt OP.
Oby tak.
udało się.
O, udało im się.
No to mogłeś ją
Dobra, no moje
Dwa
zastrzelić.
dwa stone'a jest wrzucone.
waste'y.
Ej, faktycznie. Ale no, w
No to
Ale jest dobrze,
sumie mogłem tak.
biorę
Tylko
po jednym.
smola.
Rawia tam była w tłumie z wami, więc ciężko by ją było wyhaczyć.
Też wziąłem smoła.
Dobra, ja też wziąłem
No, mogłeś przyjść, strzelić i
Ale myślałem, żeby...
smola, przynajmniej może nie stracę życia.
pójść. <laughs> To było tak śmieszne.
Dwa.
Tak.
Nie. Myślałem, żeby ją na spotkaniu odwalić, jak będzie jakieś
Ja tak miałem ochotę zrobić marszale.
Inżynier.
pierdoły gadać.
O, wyrzucenie mani.
<laughs>
Tak przy wszystkich.
Jaki kurwa inżynier.
To jest zła.
I ten dym tak by się ze mnie unosił.
Tak. Ja już nie wiem.
Ability. Gain a frequency blocker card which can be played and a
Marszale.
Nie no, ten killer jest fajny.
totem or cage.
Właśnie wkurza, to po prostu strzelasz.
This will prevent the next saboteur interaction and you will be notified.
Już trzeciego dnia możesz użyć.
No dobra, możesz to czytać zawsze z tego, nie? Z karteczki, którą eybi wysyłał.
Nie. Nie.
To! 200 IQ!
Co chcesz, jak chcesz.
Mogę jeszcze jeden dzień przytrzymać, wiesz?
Mówię, jak jest.
No po co?
Dobrze.
Ja pierdolę, co za przedłużanie.
Nie no, Rawia, no co?
Ech, bez sensu, takie przedłużanie.
Tragedia.
Przecież to nie ma innej opcji, żeby ktoś był inny.
Dostajemy HP.
No przecież było między Grimem a Madzią. No i wyrzuciliśmy Grima, był zły.
Dobrze.
Dlaczego w takim razie nie wyrzucają teraz Mani? Jeszcze Mania przecież broniła Grima, no przecież to jest obvious.
Mam 1 HP, 0 jedzenia.
No cóż.
Dobrze.
Oho.
I ja tak samo.
Ja bym teraz poszła po jedzenie, szczerze.
Ale Rawia jeszcze gambluje ten kolejny dzień. Dramat.
Ja pierdzielę.
1 HP, 0 1. Nie no, poczekamy.
Rawia, wstrzymaj się jeszcze jeden dzień, to cię odwalimy w nocy.
To niech każda pójdzie na inną lokalizację i poszukajmy żarcia.
Idę na kleja. Idę na kleja.
Ja pójdę na...
Ech, bez sensu. Nie, nic nie zrobisz.
Jak wy tam im wrzucacie zasoby, to ja im wrzucę jedzenie.
Tak.
Skoro nie chcą wygłosowywać, to niech mają.
Rzuciliśmy 3 pozytywne. Tu. Dobra, widzimy się już wieczorem.
To tak, wrzucam dwa małe jedzenia i dwa kleje.
Ja wrzucam na rozgrzanie, bo... No, nie zrobiłam nic.
Masz kamień, Madzia?
Oho. Madzia się nie odzywa.
Dobra.
Madzia?
Ale są w surowce.
Madzia?
Tak, wrzuciłam jedno jedzenie i dwa kamienia.
Nie no, Grim Spirit Waste to tragedia.
Gadałam po prostu, wiesz, jak będę na Discordzie gadała, nie kliknęłam.
Odczep się!
I skipnęłam od razu.
Dobra, skip.
Next rundę, jak będę... Jeżeli mi się trafi szef, to ja od razu Grima wołtuję.
Jest dobrze.
3 na 3 Grim.
Oj, dobrze.
Biorę medium.
3 na 3.
Ja też wziąłam medium, bo nie mam życia.
No strzelajcie, no.
Ja mam jedno jedzonko to.
Przecież zginiecie zaraz, no co wy robicie w ogóle? Co za troll jest?
To zostaniemy?
Ale cinema.
Sensu.
Nie, no tak strollować.
No przecież Mania teraz od...
Trzy baby debatują nad ogniskiem opalającym się.
Ja pierdzielę, no.
No musisz, no.
To ty, nie to ty.
O, dobrze.
O, jest!
Ajajaj.
Zaufam jej.
Dobrze.
Zaufam.
Dziękuję.
No nie wiem, nie wiem.
Dziękuję za...
Chcesz przegrać, to mnie wypierdol, no ale...
Mania, nic personalnego, nic personalnego, nie znam klas, więc
Ale ja nie odbieram tego personalnie, tylko ci mówię, że chcecie przegrać jako te, jako... Jak się mówi?
muszę komuś zaufać. No niestety
Chcę się przegrać jako te.
Jako ten.
trafiło na największą szóstkę.
Jako ludzie.
No niestety.
Ja nie wiem po co to przedłużanie, przecież kurde, dosłownie no nie było możliwości, żeby Madzia była zła.
No nieźle.
Ale wiesz co, eybi? Nie znam aż tak dobrze tej gry, żeby być pewną.
No, ale przecież ja nawet ci dokładnie powiedziałem, jakby masz sytuację, gdzie Grim kłóci się z Madzią. Okazało się, że Grim jest zły, Madzia broniła Grima. No to kto może być inny?
No dobrze, masz rację.
No.
To była moja 200 IQ zagrywka, żeby Madzie oczyścić.
I nawet to powiedziałem przed śmiercią. Nie było to...
Jestem dobrym marszalem. <laughs> Nie wykorzystałam swojej klasy.
No. Dobra, kończymy odcinek. Elo.